Robert, sezon się skończył, teraz zaczyna się nowy. Kiedy ty zacząłeś rozmawiać z Legią na temat poten- potencjalnego transferu?
Myślę, że to było o, tydzień temu i te negocjowali e, trwali bardzo szybko e, i myślę, że szybko sme znaleźli drogę i jestem szczęśliwy, że właśnie nie musiałem tak długo czekać.
Można powiedzieć, że ten kontrakt to jest takie ukoronowanie twojej dotychczasowej kariery?
No, myślę, że mogę tak do tego podejść i bardzo to doceniam, że, że następny krok jest dla mnie bardzo wielki i bardzo wielkie wyzwanie.
Jacek Zieliński wspominał, że ty jesteś zawodnikiem głodnym sukcesów. Co to znaczy?
Znaczy to, że chcę wygrywać.
A gdybyś mógł powiedzieć szerzej, z jakimi ty założeniami przychodzisz do klubu, bo już się zgodziliśmy, że to jest taki ostatni twój kontrakt w karierze najprawdopodobniej, więc jakie są twoje cele tutaj przy dołączeniu do zespołu?
No, już jestem tutaj dużo lat w Polsce, ale nie wygrałem żadnej medali i dlatego bym chciał z Legią zdobyć mistrzostwo i to jest, myślę, cel dla każdego zawodnika, który gra w tym klubie i dla mnie tak samo.
Panie dyrektorze, nie przesadzę chyba, jak powiem, że to taki najbardziej kontrowersyjny transfer ostatniego czasu, sporo negatywnych komentarzy. Jaki był klucz w dobraniu sobie akurat tego zawodnika?
A spodziewałem się negatywnych opinii, ale to jest spowodowane głównie tym, że opinia publiczna i kibice też nie wiedzą, w jaki sposób ta drużyna jest budowana, jaki mamy na to plan wspólnie z trenerem Runjaiciem. I, I miałem też świadomość, że zdarzą się pewnie takie sytuacje jak ta, gdzie transfer nie będzie z tych transferów oczywistych, ale uwierzcie mi, że to jest transfer naprawdę będzie przydatny dla drużyny. Ostatecznie na koniec dnia liczy się, jak zawodnik się spisuje i jakie osiągamy wyniki. I wszystkie ruchy, które wykonujemy, robimy właśnie pod tym kątem, żeby te wyniki były jak najlepsze.
Powiedział pan o tym, że zawodnik musi być dostosowany do, do drużyny, że macie z trenerem Runjaiciem swój plan na to, jak ma funkcjonować zespół. W takim razie, jak mógłby pan scharakteryzować Roberta Picha jako piłkarza w kontekście jego przydatności do zespołu?
Robert Pich to jest zawodnik, który jest bardzo dobry technicznie. E, znakomite również nie tylko te parametry piłkarskie ma statystyki, również statystyki kinematyczne są nadal na bardzo dobrym poziomie. To jest zawodnik szybki, zwrotny, zawodnik, który, który może dużo biegać, zawodnik, który też e, potrafi ciężko pracować w treningu, a, a, a to też jest dla nas istotne, bo, bo charakter też jest jakby takim, charakter i ambicja to jest jakiś element, który jest też przez nas bardzo wysoko, wysoko ceniony. W naszej Ekstraklasie gra regularnie ostatnich kilka sezonów, średnia tam minut to jest około dwóch, dwóch tysięcy, ostatni chyba sezon był dwa tysiące, wcześniej było tam po dwa i pół tysiąca minut. To są bardzo dobre, bardzo dobre wyniki, do tego statystyki w punktacji kanadyjskiej zawsze się kręcą około dziesięciu. W zespole powiedzmy sobie Średnim zespole naszej ekstraklasy. Także jest szansa, że u nas też będzie osiągał takie statystyki, a być może, a być może większe. Poza tym to jest piłkarz, który może, może grać na różnych pozycjach, może grać skrzydłowego schodzącego do środka, bo znakomicie czuje się pomiędzy liniami, pomiędzy formacjami przeciwnika. W tych przestrzeniach się bardzo dobrze odnajduje. W każdej sytuacji, kiedy ma możliwość odwrócenia się i kontynuowania akcji, to robi. Kiedy trzeba grać podania wsteczne również, także podejmuje dobre decyzje. Może również grać na pozycji numer osiem, dziesięć takiego ofensywnego zawodnika, który przyspiesza te nasze ataki, bo to jest piłkarz, który lubi zdobywać przestrzeń nie tylko podaniem, ale, ale też i z piłką przy nodze.
Znasz bardzo dobrze zawodników z polskiej ekstraklasy, znacie się od wielu, wielu lat. Z kim ty rozmawiałeś przed dołączeniem do Legii Warszawa?
Tak naprawdę z dużo chłopakami nie rozmawiałem, bo mówię, że było to bardzo szybko i e, nie chciałem o tym bardzo rozmawiać. E, ale byli piłkarze ze Słowacji, którzy grali w Legii, czy już Jan Mucha albo Dušan Kuciak, z którymi, z którymi jestem w kontakcie i z nimi właśnie gadałem.
W takim razie co opowiadali ci piłkarze, czy to Jan Mucha, czy Dušan Kuciak na temat naszego klubu? Jaki ty miałeś obraz Legii przed dołączeniem tutaj do nas?
Powiedzieli, Legia jest Legia.
Kosta Runjaić, rozumiem, że też miał pewnie dużą rolę w tym transferze. Znacie się z wcześniejszych, z wcześniejszych klubów, byliście razem w Kaiserslautern, więc jak duża była rola trenera Runjaicia w przypadku podpisania tego kontraktu tutaj?
Na pewno miał e, duży wpływ na to, to wiem, bo e, trener był właśnie tym, który mnie chciał tutaj w zespole i ja to doceniam. E, e, tak samo e, trener jak był w Kaiserslautern, to właśnie mnie przyciągnął do, do Niemiec i właśnie teraz e, tak się to potoczyło wszystko, że, że znów się spotykamy i jestem za, za to bardzo szczęśliwy i chciałbym mu to wrócić e, wynikami na boisku.
Słuchaj, masz tyle lat, ile masz, przechodzisz ze Śląska do Legii, sporo negatywnych komentarzy, na pewno też je widziałeś. Jest coś, co chciałbyś powiedzieć kibicom przy dołączeniu tutaj do nas?
Stary Słowak i morze.